Co za zamulenie tutaj następuje. Halo, co za lagi to są jakieś dzikie tutaj. No, y, agencja jest otwarta od koło godziny dziesiątej. No, także... No, trochę tak. No czemu? Przecież naciskałam delikatnie, what the hell? Co to było? No dobra, teraz... O Jezu, co za długa walka. No, totalnie. Szczerze powiedziawszy, położyłam się tak jeszcze na chwilę. Nie ma, to zaraz na trening muszę iść się troszkę wcześniej.
This is quite a delicate mission.
Wiecie, to jest tak, jak sobie człowiek życie coś zaplanuje, to zazwyczaj jest tak, że to potem ży-, żyćko, żyćko weryfikuje twoje plany bardzo szybko.
Shall we do it together?
Oj. Hmm. Wam powiem, co wam powiem. No. Fish one time, okej. No, claim all naciskam. Dobra.
This is quite a delicate mission. Shall we do it together?
Co, żadnego z tego, co wybrał, nie mogę podnieść. O. To to podniosę. Czemu by nie w sumie?
I jeszcze co tak na szybko można by było. Take photo. W sumie czemu nie? Hmm? No i pięknie. No i zrobione. Chwila, moment i po zawodach. E, dobra, kochani, no dzisiaj tak na mega, mega szybko, bo mm, ja zrobię sobie spokojnie, muszę też C W jakoś walnąć w ciągu dnia, będę się przejeżdżać z jednego miejsca na drugi, to ja sobie H S R-a ogarnę. Wybaczcie, że dzisiaj tak na już ten, ten. Ale jeszcze trzeba zrobić um, kalendarze adwentowe, słowa mi zabrakło. Moi drodzy, robimy kalendarze adwentowe i e, będę uciekała, ale jutro, jutro będzie, jutro będzie spokojniejszy, mam nadzieję, czas. Jutro troszkę więcej będzie. Sobota w końcu. Nigdzie się człowiek nie będzie śpieszył. Więc mam nadzieję, że jutro się uda na szybko. E, dzisiaj, no tak mówię, po dwunastej będzie dopiero ten niezapowiedziany, zapowiedziany z D I Y-a. Niezależnie co wylosuję. Gdyż ponieważ no muszę załatwić kilka rzeczy. E, więc moi kochani, e,